Witam wszystkich. Właśnie wyruszyłem z psem na moją drugą miejscówkę, na mój drugi prawdopodobnie obóz. Idę dzisiaj tam sobie przetestować yy, tarpa. Yy, zobaczę, jak tam się go podpina nad tą ławeczką, czy on tam będzie w miarę funkcjonował, ten tarp, czy nie będzie, bo tam jakoś za wiele tych drzew yy, nie ma, żeby tam rozwieszać fajnie tego tarpa, ale te dwa drzewa powinny jakoś wystarczyć. Ta ławka pod tym kątem tak osadzona, to myślę, że, że ten tarp będzie współpracował razem z tą ławką i będzie spoko. Także idę dzisiaj to obczaić, idę, idę zobaczyć, może z dwie konfiguracje tarpa zrobię lub jedną, no zobaczę jak, jak będzie najlepiej nad tą ławką, żeby to współgrało. Także lecę, idę zobaczyć, obczaić, czy tam nic się z tym nie stało, pewnie nie, bo tam jest dojście dosyć takie ciężkie. Także do zobaczenia na miejscu. A więc jestem już na miejscu. Przestało padać, bo przed chwilą troszeczkę padało. Może zdążę przed kolejnym deszczem rozstawić sobie tarpa. Spróbuję z dwie, zobaczę, jakie konfiguracje by tu pasowały pod, nad tą ławeczką. Także będę kombinował, zobaczę, co jest grane i tak sobie stopniowo co jakiś czas będę przychodził i kombinował, coś dopasowywał. Jakiś stolik może będę musiał zbudować? Na pewno, ale nie wiem z czego, bo tu tych takich pniów nie ma, żeby postawić fajnie albo wkopać, ale coś się wymyśli. Także zabieram się za rozstawienie tarpa. Także tutaj mamy jedno drzewo, tutaj mamy drugie. One są dosyć daleko od siebie.
Tarpa tutaj rozwieszę, bo mam długą główną linkę. Ale z hamakiem będzie ciężko. To będę musiał też coś wykombinować później. No i wstępnie mam zrobione sobie w połowie tego tarpa. Mam go tak złożone. Tutaj mam jednego prusika i tutaj mam drugiego prusika. To się tam naciągnęło. Ale teraz będę musiał doczepić jakoś te cztery rogi. Zobaczę, coś pokombinuję. A więc już mam tarpa rozstawione. Tutaj o te habazie mam pozahaczane, ale można go sobie ustawić w różny sposób. Można obniżyć go grubo, można sobie tutaj do ziemi to przybić te sznurki zamiast do tych drzew, także, także nie ma tragedii. Dosyć sporo miejsca jest pod nim. No i akurat nad samą ławką. Także dobrze jest, jeżeli chodzi o to. A także mówię, jeszcze będę musiał z hamakiem pokombinować. Może jeszcze jakąś konfigurację spróbuję zrobić przy tej ławce. No i będę kombinował sobie yy, tą teraz lewą stronę. Ogólnie obniżę to. Lewą stronę przymocuję do ziemi, żeby była ścianka, a ta prawa strona chyba od tutaj przepuszczę linkę tędy, od tej strony, nie środkiem, i po prostu i po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaraz wam pokażę. No i zrobiłem drugą konfigurację sobie. Można sobie to odciągnąć jeszcze tutaj ze środka linką, naciągnąć powiedzmy jakieś drzewo i jest więcej miejsca w środku. Także można było tak to wymyśleć, ale ja to zrobiłem na szybkiego i mniej więcej tak to wygląda. No ta ławka by mogła być trochę bardziej, bardziej po lewej stronie przesunięta na lewo, ale zawsze coś można wykombinować z tym tarpem, także nie ma tragedii. Jak to tu wygląda? No tutaj ta ławka jest zasłonięta, tam końcówka ławki tylko trochę odstaje, też na szybkiego tak zobaczyłem. I osłonięci jesteśmy od wiatru z tyłu, także spoko. Czas napić się kawy, posiedzieć i pomyśleć, co dalej.
Także tutaj fajna miejscówka. W miarę. Tylko będzie problem ze stolikiem. Nie ma takich pniów luźnych, aby coś tam postawić, wkopać. I będę musiał coś pokombinować z tym stolikiem, także zaraz jak wypiję kawę, to rozejrzę się i może uda się coś zbudować jeszcze dzisiaj. Pomału zaczyna padać i nie wiem, czy coś dzisiaj zdołam zrobić. Pochodziłem sobie trochę tutaj w koło, ale nie ma żadnego fajnego pnia, żeby po prostu go przytargać i tutaj sobie z tego stolik zrobić. No i trochę tutaj, o, ta ściana jest troszeczkę opadnięta, no ale można zawsze sobie właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, yy, pomóc to odciągnąć sobie od środka tej pętelki sznurkiem i to się po prostu nam w środku powiększy całe schronienie. Ale dzisiaj to tylko chciałem sprawdzić, jak to mniej więcej będzie wyglądało w trakcie deszczu. To też te śledzie. Nie wziąłem śledzi z domu, wziąłem sobie kijki takie powbijałem, one ledwo co trzymają, ale chciałem po prostu, mówię, sprawdzić, jak to tu wygląda. No mówię, rozpadało się trochę. Może aż tak tego nie widać, ale Ale, ale jest ciepło. Także zaraz drugą kawę będę sobie zalewał i posiedzę jeszcze chwilę. Będę się zastanawiał, jak z tym hamakiem będę rozwieszał się. Może przedłużę te linki, a może po prostu nie będę tutaj wieszał hamaka. Będę od czasu do czasu przebywał tutaj i zobaczę, co w takim czasie, czy coś się tutaj stanie, czy ktoś to rozwali, czy nie. Jeżeli nie, to będę tutaj bardziej rozbudowywał to wszystko. Także dopiję sobie kawę i będę siedział. Przestało już padać i będę pomału się zwijał. Chciałem zobaczyć, jak z tym tarpem dzisiaj wyjdzie. No i chciałem jeszcze ten stolik chociaż znaleźć i jakoś tutaj sobie umieścić, ale nie udało się dzisiaj nic znaleźć tutaj. Może innym razem coś się wymyśli innego. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.